W tym wyjątkowym filmie omówię 7 typów osób, którym lepiej nie pomagać. Ostatni typ z pewnością cię zaskoczy. Ale zanim zaczniemy, chciałbym, abyś zwrócił szczególną uwagę na tę historię, ponieważ zawiera ważną lekcję dla nas wszystkich. Dawno, dawno temu w rajskim ogrodzie żyli Adam i Ewa. Żyli w harmonii z naturą, otoczeni wszelkimi dobrodziejstwami. Pewnego dnia wąż, znany ze swojej przebiegłości, zbliżył się do Ewy i przekonał ją, aby zerwała owoc z drzewa poznania dobra i zła, mimo że Bóg tego zabronił. Wąż obiecał, że owoc przyniesie jej mądrość i otworzy oczy na ukryte rzeczy. Ewa, mimo początkowych wątpliwości, uległa namowom węża i podzieliła się owocem z Adamem. Wkrótce oboje doznali wielkiego rozczarowania, zrozumieli konsekwencje swojego czynu i zostali wygnani z raju. Ich życie stało się trudniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Ta historia uczy, że niektórzy ludzie, podobnie jak wąż, mogą nas zwieść, prowadząc do błędnych decyzji. W swoim pragnieniu pomocy lub zaufania możesz zignorować znaki ostrzegawcze i w rezultacie doznać krzywdy. Ważne jest, aby wiedzieć, komu pomagasz i zrozumieć, że nie każdy doceni twoje wysiłki. Zanim przejdziemy do pierwszego typu osób, jeśli znajdujesz wartość w tych filmach, proszę zasubskrybuj kanał i polub ten film. Zaczynajmy. Numer 1. Leniwi. Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto wydaje się mieć alergię na wysiłek? Takich ludzi, którzy zawsze mają wymówkę, żeby nic nie robić. Jakby kanapa była ich naturalnym siedliskiem, a pilot do telewizora przedłużeniem ręki? Witamy w fascynującym świecie leniwych, mistrzów sztuki nic nie robienia, którzy uczą nas cennych lekcji o produktywności, a raczej jej braku. Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu w pracy i słyszysz kogoś mówiącego: nie mogłem skończyć raportu, bo miałem za dużo na głowie. Albo nie poszedłem na siłownię, bo byłem zmęczony. Tak, zgadłeś. To profesjonalny leniuch w akcji. Dlaczego niektórzy ludzie wydają się mieć doktorat z prokrastynacji? Nauka ma na to interesujące odpowiedzi. Lenistwo może być ewolucyjną strategią oszczędzania energii. Naszym jaskiniowym przodkom mogło to pomagać w przetrwaniu, ale w dzisiejszym świecie, gdzie nie musimy uciekać przed drapieżnikami, ta strategia staje się szkodliwa. Prokrastynacja nie tylko wpływa na naszą produktywność, ale także na nasze zdrowie psychiczne. Regularne odkładanie zadań na później prowadzi do wyższych poziomów stresu i gorszego zdrowia ogólnego, ale nie wszystko stracone dla naszych leniwych przyjaciół.
Czasami potrzeba unikania pracy może prowadzić do kreatywnych i innowacyjnych rozwiązań. Jak rozpoznać chronicznie leniwych? Król wymówek zawsze znajdzie powód, aby nic nie robić. Nie mogłem pójść na siłownię, bo byłem zmęczony. To tylko wierzchołek góry lodowej. Ekspert w Zrobię to jutro żyje w magicznym miejscu, gdzie gromadzą się wszystkie zaległe prace. Niestety, to jutro nigdy nie nadchodzi. Wielozadaniowy leniuch potrafi oglądać Netflix, przeglądać media społecznościowe i narzekać na swoją pracę jednocześnie. Gdyby włożyli tyle energii w bycie produktywnymi, prawdopodobnie rozwiązaliby globalne ocieplenie. Poszukiwacz skrótów zawsze szuka najłatwiejszego sposobu na zrobienie czegoś. Dla nich budzik to tylko przyjazna sugestia. Jeszcze 5 minut mówią, a zanim się obejrzą, minęła godzina. Nie sugeruję, że powinieneś zerwać więzi z każdym, kto woli drzemkę od sesji na siłowni, ale pamiętaj, że otaczanie się leniwymi ludźmi ryzykuje, że sam staniesz się leniwy. Wybieraj swoje towarzystwo mądrze, ponieważ możesz skończyć jako jedyny zmotywowany wśród leniwych. Numer 2. Niewdzięcznicy. Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto wydaje się mieć czarną dziurę zamiast serca? Takich ludzi, którzy bez względu na to, ile im dasz, zawsze chcą więcej i nigdy nie są zadowoleni? Wyobraź sobie, że jesteś w restauracji, ciesząc się pyszną kolacją z przyjaciółmi, kiedy nagle słyszysz kogoś głośno narzekającego na jedzenie, obsługę, a nawet kolor serwetek. Tak, zgadłeś, to profesjonalny niewdzięcznik w akcji. Dlaczego niektórzy ludzie wydają się być wiecznie niezadowoleni? Psychologia ma na to ciekawe odpowiedzi. Osoby z niską samooceną mają tendencję do bycia mniej wdzięcznymi. To tak, jakby mieli filtr, który przepuszcza tylko negatywne rzeczy, blokując wszystko dobre, co oferuje im życie. Nie sugeruję, że powinieneś zerwać więzi z każdym, kto zapomina powiedzieć dziękuję, ale ważne jest, aby rozpoznać, kiedy ktoś stale nadużywa twojej dobroci. Traktuj swoich bliskich tak, jak chciałbyś, aby oni traktowali ciebie. Możemy rozszerzyć tę radę na wszystkie nasze relacje. Pomyśl o wdzięczności jak o roślinie. Musi być podlewana i pielęgnowana, aby rosnąć. Jeśli ciągle podlewasz swoim czasem, energią, zasobami roślinę, która nigdy nie zakwita, być może nadszedł czas, aby zastanowić się, czy nie uprawiasz jej w niewłaściwym ogrodzie. Jednak bądź ostrożny, aby nie pomylić niewdzięczności z konstruktywną szczerością. Twój przyjaciel, który mówi ci, że masz szpinak między zębami przed ważną randką, nie jest niewdzięcznikiem, to bohater bez peleryny. Różnica leży w intencjach i wzorcach zachowań. Badania wykazały, że ludzie są szczęśliwsi i mają silniejsze, trwalsze relacje, kiedy praktykują wdzięczność.
To tak, jakby wdzięczność była niewidzialnym klejem, który łączy nasze społeczne więzi. Co więc robić z tymi ludźmi? Odpowiedź nie jest prosta, ale możemy nauczyć się czegoś od psychologii pozytywnej. Kultywowanie wdzięczności przynosi korzyści nie tylko odbiorcy, ale także dawcy. Zamiast frustrować się niewdzięcznikami, możemy widzieć w nich okazję do wzmocnienia naszej własnej zdolności do doceniania dobra w życiu. To jak chodzenie na siłownię dla naszego mięśnia wdzięczności. Jednak nie mylmy bycia wdzięcznym z byciem studnią bez dna. Ustalanie zdrowych granic jest tak samo ważne jak bycie hojnym. Hojność nie jest nieskończona i nie jest prawdziwą hojnością, jeśli pochodzi z urazy. Pamiętaj, że brak wdzięczności mówi więcej o nich niż o tobie. Ciekawy paradoks polega na tym, że kiedy akceptujemy siebie takimi, jakimi jesteśmy, wtedy możemy się zmienić. Więc następnym razem, gdy spotkasz niewdzięcznika, weź głęboki oddech, pamiętaj o swojej wartości i zapytaj siebie, czy ta osoba zasługuje na twoją energię. Jeśli odpowiedź brzmi nie, to w porządku, aby zrobić krok w tył. Nie jesteś samolubny, praktykujesz samoopiekę. A jeśli zdecydujesz się nadal pomagać, rób to, ponieważ naprawdę chcesz, a nie dlatego, że oczekujesz uznania. Działaj w taki sposób, aby traktować innych ludzi tak, jak sam chciałbyś być traktowany, zawsze z szacunkiem i jako cel, a nigdy tylko jako środek do celu. Numer 3. Oportuniści. Wyobraź sobie, że spotykasz kogoś, kto zawsze czai się, szukając okazji, aby coś zyskać kosztem innych, niezależnie od konsekwencji. To oportunista, osoba, która mistrzowsko wykorzystuje hojność i zasoby innych, oferując w zamian tylko własną wygodę. Oportuniści mogą wydawać się czarujący i przyjaźni, ale za tą fasadą kryje się postawa, która może podważyć zaufanie w każdej relacji. Nie myl ich z osobami, które naprawdę potrzebują pomocy. Różnica leży w wzorcu zachowań i wzajemności. Oportuniści zawsze chętnie przyjmują pomoc, ale rzadko oddają przysługi lub współpracują na równi. Używają subtelnej manipulacji, takiej jak pochlebstwa czy niejasne obietnice, aby dostać to, czego chcą bez faktycznego angażowania się w pomoc innym. Są zawsze obecni, gdy są korzyści, ale znikają, gdy wymagana jest praca lub poświęcenie z ich strony. Jak radzić sobie z oportunistami? Kluczowe jest ustalanie jasnych granic i świadomość własnych zasobów oraz osobistych limitów. Ważne jest, aby od samego początku jasno określić, co jesteś gotów zaoferować i czego oczekujesz w zamian. Zachęcanie do wzajemności również ma znaczenie.
Zachęcaj oportunistów do równomiernego wkładu w relacje, dzielenia się obowiązkami i określania ról oraz oczekiwań w sposób przejrzysty. Badania nad ludzkim zachowaniem wskazują, że niektóre osobowości są bardziej skłonne do przyjmowania manipulacyjnych zachowań w celu zaspokojenia własnych interesów, nie zważając na wpływ na innych. Zrozumienie, jak identyfikować i radzić sobie z oportunistami, pomoże Ci chronić swoją integralność emocjonalną i utrzymywać zdrowsze, bardziej sprawiedliwe relacje. Pamiętaj, że dawanie i otrzymywanie są fundamentalnymi elementami każdej zdrowej relacji. Jeśli jednak zauważysz, że ciągle dajesz i nic nie otrzymujesz w zamian, czas przemyśleć tę sytuację. Inwestowanie energii i wysiłku w ludzi, którzy nie cenią ani nie doceniają twojego wkładu, może być męczące i emocjonalnie wyczerpujące. Lepiej skierować tę energię na bardziej równoważne i satysfakcjonujące relacje, w których twoje działania są wzajemnie rozpoznawane i cenione. Numer 4. Manipulatorzy. Manipulatorzy to prawdziwi artyści w wykorzystywaniu dobrej woli innych dla własnych korzyści. Wykorzystują szczere próby pomocy, aby zaspokoić swoje interesy, nie mając zamiaru odwzajemnić się ani poprawić sytuacji. Wyobraź sobie, że grasz w szachy, ale twój przeciwnik ma tajemniczą zdolność poruszania twoimi pionkami bez twojej wiedzy. Tak właśnie czuje się osoba w sidłach zręcznego manipulatora. Jednak nie martw się. Dzisiaj nauczymy się rozpoznawać ich sztuczki i bronić się przed ich podstępami. Dlaczego niektórzy ludzie wydają się być mistrzami manipulacji? Psychologia daje nam pewne wskazówki. Osoby o cechach narcystycznych i makiawelicznych mają większe skłonności do manipulowania innymi. To tak, jakby miały wewnętrzny GPS, który prowadzi je najkrótszą drogą do ich własnych korzyści, niezależnie od tego, kogo muszą po drodze podeptać. Nie sugeruję, że powinieneś nosić foliowy kapelusz i nie ufać nikomu, ale ważne jest, aby rozwijać radar, który wykryje emocjonalnych piratów. Twój emocjonalny dobrostan to twierdza, a manipulatorzy są jak najeźdźcy próbujący przeniknąć twoje mury. Jeśli nie masz dobrego systemu zabezpieczeń, zanim się obejrzysz, będą siedzieć w twoim salonie, jedząc twoje naczosy i kontrolując pilota do twojego życia. Jak rozpoznać profesjonalnego manipulatora? Manipulatorzy potrafią zmieniać swoją osobowość szybciej niż nastolatek zmienia nastrój, dostosowując się do tego, co uważają, że druga osoba chce zobaczyć. Zadają ci pytania, które mają na celu podważenie twojej pewności siebie. Na przykład, czy jesteś pewien, że to się tak wydarzyło? Może twoja pamięć cię zawodzi? Potrafią też strzelać do twojej samooceny pozornie niewinnymi komentarzami. Czy na pewno chcesz to założyć? Cóż, jeśli czujesz się w tym dobrze, Radzenie sobie z manipulatorami polega na ustalaniu jasnych granic i utrzymywaniu silnego poczucia własnej wartości. Rozumiejąc ich taktyki i nie pozwalając im podważać twojej pewności siebie, możesz chronić się przed ich wpływem. Pamiętaj, że najlepszą obroną przed manipulacją jest wiedza i samoświadomość. Numer 5. Wieczni krytycy. Wieczni krytycy mają talent do znajdowania wad w każdej sytuacji lub osobie. Od wyboru twojego ubioru po sposób, w jaki organizujesz swój harmonogram, zawsze znajdą coś do skrytykowania. Wyobraź sobie, że jesteś na rodzinnej imprezie i opowiadasz o swoim najnowszym osiągnięciu. Zamiast gratulacji słyszysz: no tak, ale mogłeś to zrobić lepiej. Lub: a dlaczego nie zrobiłeś tego inaczej? To właśnie charakterystyczne zachowanie wiecznego krytykanta. Dlaczego niektórzy ludzie zawsze mają coś negatywnego do powiedzenia? Badania sugerują, że chroniczni krytykanci często używają krytyki jako sposobu na ustanowienie władzy lub kontroli nad innymi, albo jako sposób na projekcję własnych niepewności. To tak, jakby mieli specjalne okulary, które pozwalają im widzieć tylko wady we wszystkim. Radzenie sobie z wiecznymi krytykantami może być jak nawigacja po emocjonalnym polu minowym. Bez względu na to, jak dobre są twoje intencje, zawsze znajdą sposób, aby je skrytykować. Aby przeciwdziałać ich negatywnemu wpływowi, ważne jest, aby zachować zrównoważoną perspektywę. Nie bierz ich krytyki do siebie. Często mówi ona więcej o nich niż o tobie. Staraj się kierować rozmowę w stronę pozytywnych aspektów lub konstruktywnych rozwiązań. Czasami prosta zmiana tematu może być najlepszą obroną przed ich słownymi strzałami. Pamiętaj, że konstruktywna krytyka może być użyteczna dla osobistego rozwoju, ale chroniczna krytyka po prostu eroduje samoocenę i podważa pewność siebie. Ustalanie jasnych granic i utrzymywanie pozytywnego nastawienia może pomóc w ochronie przed ich negatywnym wpływem, jednocześnie promując bardziej pozytywne i konstruktywne środowisko wokół ciebie. Numer 6. Nieodpowiedzialni. Czy kiedykolwiek spotkałeś kogoś, kto wydaje się żyć w świecie bez konsekwencji? Witamy w fascynującym świecie nieodpowiedzialnych, ekspertów w unikaniu zobowiązań i obwinianiu wszystkiego i wszystkich wokół, z wyjątkiem siebie. Wyobraź sobie, że jesteś na łodzi i nagle zauważasz, że w kadłubie jest dziura, przez którą zaczyna napływać woda, podczas gdy ty i reszta załogi rozpaczliwie próbujecie zatkać dziurę i wylewać wodę. Widzisz kogoś, kto spokojnie opala się na pokładzie i mówi: to nie mój problem, to nie ja zrobiłem tę dziurę. To właśnie nieodpowiedzialni w swoim naturalnym środowisku.
Kiedy starasz się pomóc komuś o takim wzorcu zachowań, często znajdujesz się w frustrującym cyklu. Bez względu na to, jak bardzo starasz się ich wspierać, twoja pomoc rzadko przynosi znaczące rezultaty. Nieodpowiedzialni unikają odpowiedzialności i mają niemal olimpijską zdolność do obwiniania innych za swoje własne niepowodzenia. Jeśli coś pójdzie nie tak, nawet jeśli jest to całkowicie niezwiązane z twoim udziałem, możesz zostać obwiniony jako winowajca. To nie tylko niesprawiedliwe, ale także może znacząco wpłynąć na twoje emocje i reputację. Dlatego ważne jest, aby przyjąć ostrożne podejście, gdy masz do czynienia z takimi osobami. Skuteczna strategia polega na zachęcaniu ich do refleksji nad swoimi działaniami i konsekwencjami, jakie niosą. Zamiast rozwiązywać ich problemy za nich, możesz ich prowadzić do rozwijania umiejętności samokontroli i samooceny. Badania pokazują, że mózg jest niezwykle plastyczny i zdolny do zmian oraz adaptacji, nawet w dorosłym wieku, więc jest nadzieja, choć mogą potrzebować bodźca lub solidnego popchnięcia. Edukacja nie tylko akademicka, ale również dotycząca odpowiedzialności i uczenia się na błędach, jest kluczem do zmiany. W końcu radzenie sobie z nieodpowiedzialnymi ludźmi to ćwiczenie w cierpliwości i samokontroli. Pamiętaj, że ich brak odpowiedzialności mówi więcej o nich niż o tobie. Więc następnym razem, gdy znajdziesz się w sytuacji z chronicznie nieodpowiedzialną osobą, weź głęboki oddech i zastanów się, czy warto dalej inwestować w tę relację. Podsumowując, pomaganie innym jest szlachetne, ale istnieje granica, a ta granica zaczyna się tam, gdzie druga osoba używa twojej dobroci jako poduszki dla swojej nieodpowiedzialności. Zamiast frustrować się, potraktuj to jako okazję do praktykowania sztuki uprzejmego, ale stanowczego nie. Czasami najlepszym sposobem na pomoc komuś jest po prostu nie pomagać mu wcale. Numer 7. Zazdrośni. Wyobraź sobie, że właśnie wygrałeś na loterii. Komu powiedziałbyś o tym najpierw? Zanim zaczniesz robić mentalną listę, pozwól, że podzielę się ciekawym faktem. Według badań 70% osób, które wygrały na loterii, doświadcza pogorszenia relacji osobistych po wygranej. Głównym powodem jest zazdrość, ale nie musisz wygrać milionów, aby doświadczyć korozji, jaką przynosi zazdrość. Od awansu w pracy po nowy związek, który sprawia, że jesteś w siódmym niebie, zazdrośni zawsze czają się, gotowi rzucić swoje jadowite strzały dezaprobaty i urazy.
Co sprawia, że niektórzy ludzie są bardziej podatni na zazdrość? Zazdrość pojawia się, gdy postrzegamy różnicę między tym, co mamy, a tym, co uważamy, że powinniśmy mieć. To tak, jakbyśmy mieli wewnętrzny licznik sprawiedliwości, który wariuje, gdy ktoś inny otrzymuje coś, co uważamy, że powinno należeć do nas. Jednak zazdrość nie zawsze jest zła. Może być potężnym motywatorem, jeśli odpowiednio ją wykorzystasz. Kluczem jest to, jak reagujesz na zazdrość, zarówno swoją, jak i innych. Jednym z najbardziej skutecznych sposobów radzenia sobie z zazdrością jest utrzymywanie sukcesów i planów w tajemnicy. W dzisiejszych czasach, kiedy wydaje się, że jeśli nie podzieliłeś się czymś w mediach społecznościowych, to się nie wydarzyło, sugeruję robić dokładnie odwrotnie. Dlaczego? Kiedy dzielisz się swoimi planami przedwcześnie, twój mózg uwalnia dopaminę. Ten sam związek chemiczny, który uwalnia się, gdy faktycznie osiągasz cel. To może prowadzić do fałszywego poczucia osiągnięcia, zmniejszając twoją motywację do kontynuowania. Badania pokazują, że ludzie, którzy trzymają swoje cele w tajemnicy, są bardziej skłonni do ich realizacji niż ci, którzy szeroko je rozgłaszają. Ponadto, gdy dzielisz się swoimi planami, nie tylko radzisz sobie z własną psychologią, ale także z psychologią innych. Zazdrośni ludzie potrafią sprawić, że twoje sukcesy stają się dla ciebie ciężarem. Ich gratulacje brzmią bardziej jak wymuszone niż szczere, a każde twoje osiągnięcie staje się dla nich pretekstem do opowiadania, jak oni zrobili to lepiej, szybciej lub taniej. Jak rozpoznać zazdrosnych ludzi? Ich gratulacje brzmią wymuszenie, zawsze minimalizują twoje osiągnięcia, a twoje sukcesy stają się dla nich pretekstem do rywalizacji. Czasami kibicują ci publicznie, ale prywatnie robią wszystko, aby wykoleić twoje plany. Rozpoznanie tych wzorców to pierwszy krok do ochrony siebie. Drugim jest rozwijanie mentalności ostrygi. Wiesz, jak ostrygi tworzą perły? Przez przekształcanie irytującego ziarnka piasku w coś pięknego. W ten sam sposób możesz przekształcić zazdrość innych w motywację do dalszego rozwoju. Pamiętaj, że twoja wartość nie zmniejsza się przez osiągnięcia innych, ani nie zwiększa przez ich porażki. Skup się na swojej własnej drodze, swoich celach i swoim wzroście. Zazdrość często odzwierciedla niepewność innych. Podsumowując, bycie selektywnym w dzieleniu się swoimi sukcesami i planami nie polega na byciu samolubnym lub aroganckim. Chodzi o ochronę swojej energii, utrzymanie motywacji i ochronę przed toksyczną zazdrością. Nie przejmuj się, co inni o tobie myślą. Interesują się tobą znacznie mniej niż ci się wydaje. Jeśli masz ważne wiadomości lub ekscytujące plany, weź głęboki oddech, uśmiechnij się do siebie i zachowaj to jako skarb.
Dziel się nimi tylko z tymi, których znasz i którzy naprawdę będą się cieszyć z twojego sukcesu. Pamiętaj, że najlepszy sukces to taki, który nie potrzebuje ogłaszania. Niech twoje osiągnięcia mówią same za siebie. Czyny zawsze mówią głośniej niż słowa i zdecydowanie przyciągają mniej zazdrości. Jeśli dotarłeś aż tutaj, zostaw swój ślad w komentarzach, pisząc Droga do Mądrości. Jeśli uznałeś te spostrzeżenia za wartościowe, koniecznie polub ten film i zasubskrybuj kanał, aby uzyskać więcej mądrości. Do zobaczenia.